Żadne aktualizacje, kurwa, zegar. Stoper. Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z Gothica 2 Noc Kruka. Tak. Pomiędzy poprzednim a tym odcinkiem działo się naprawdę wiele. Wyciąłem w pień wszystkich orków, o kurde, dookoła zamku. Oraz jeszcze dużo więcej. Zabiłem kilka smoczych zębaczy. Taktyka na nich jest taka, że po prostu bierzecie ich pojedynczo. No i co jeszcze, co jeszcze? Aha, i w poprzednim odcinku zapomniałem na śmierć. Nie wiem jakim cudem, ale pominąłem... Pominąłem klasztor magów ognia. A tam jest Milten. W klasztorze magów ognia znalazłem runę teleportacji do zamku. Czy to będzie już przydatne? I teraz tak. Na początku udamy się do Miltena. Nie chciałem tam wchodzić bez was. Znaczy gadałem z nim, ale sobie potem wczytałem, rozumiecie? Tutaj na tym stołku bodajże była ta runa. No tutaj w tych kuferkach nie wiem co było, ale nie było tutaj jakichś wielkich skarbów. A coś tu jest? Na tych półeczkach? Nic nie ma, okej. To sobie teraz idziemy do Miltena. Tutaj jest w ogóle taka ciekawa historia. Tutaj, tu nie mam Miltena. Tutaj jest mapa całej Górnej Doliny, możecie mi wierzyć. Tutaj jest ta mapa. A dobra, pokażę wam. No i się ładuje się mapa i jest mapa. Ładnie. Bezi kończysz czytać, dobra. A tutaj jest taka ciekawa historyjka Miltena. Pozwoliłem sobie trochę się tutaj urządzić. Kto by pomyślał, że pewnego dnia będę jedynym magiem w obozie. Nie powiem, żeby cieszył mnie powrót tutaj. Prawdę mówiąc, mam ochotę jak najszybciej stąd uciec. Ta cała wyprawa skazana jest na porażkę. Wczoraj wyruszyli górnicy, zebrali ze sobą Diega. Nie zdziwiłbym się, gdyby jednak ten cwaniak przy pierwszej okazji dał nogę. Jakoś nie wyobrażam sobie go z kilofem w ręku. Cóż, wykorzystam wolny czas na zgłębienie tajników alchemii. Milten. No cóż, czyli Diego został wysłany wraz z górnikami do wydobycia, w celu wydobycia rudy. A tu jest sam Milten. Siemano. No, czyli był już tam.
Tia. Oczywiście, że ich pamiętam. No, mutko mikro. Mam wszystko, dobra. No, jestem bezpieczny. Dobra. Gorn jest w więzieniu, a Diego jest... No. A to jest bez sensu, bo mieliśmy też opcję dialogu chodźmy uwolnić Gorna. A wcześniej jeszcze jest opcja, żeby się dowiedzieć, gdzie on jest. To jest trochę bez sensu. Ta opcja dialogowa powinna się ujawnić dopiero po tym dialogu, co teraz właśnie zgadałem. Dobra. Przedrobienie szczęścia. Tutaj są dialogi bez końca, więc i tak to nic nie da. Tutaj możemy sobie wszystko pozabierać, bo i tak nam... To jest nasz taki przyjaciel z dawnych lat i możemy sobie wszystko zabierać. Nawet nie ma tutaj zamka. Znaczy tego. No. Nawet nie ma... No, tej blokady zamka. Po prostu. Knecht. Rycerz. Aha, no i mam, moi drodzy, 27 punktów nauki. I mam już w broni jednoręcznej mistrza, mam 65%. Zaraz pójdziemy się wyuczyć 70 i zobaczymy, co dalej. Ale niestety ten tutaj, który uczy, czyli to jest coś na K, tak? Kerolot, to potrafi tylko nas do 60%. No, czyli już dla mnie to jest niewystarczająco. A nie wiem, kto tutaj może nauczyć nas więcej. Po prostu sobie się wróciłem wcześniej do najemników i poszedłem do, jak on miał? Do Korda i to mnie wyuczył. Ty. Już myślałem, że chce mnie lać czy coś. Tak się nagle odwrócili. A, no i już się save mi się wyczerpali. Widzicie tutaj, jak sobie wybijałem wszystkich orków. Garont. No. Dobra. Dobra. No, ciekawie, bo chcę po prostu uwolnić Gorna i pójść do Diega. I no po prostu, żeby już wszystkich tam odwiedzić, nie? Ech. Was też pożarł tak komar, bo mnie strasznie. Uwolnij Gorn.
Klucz do lochu. Dobra. Zapis gry. Sorry, ale jeszcze tylko 5 linijek. O, pięknie. I co my tu mamy? Tutaj siedzi jakiś skazaniec. Kto to jest? Skazaniec? <laughs> Spoko. To, żem zgadł. Tutaj siedzi Kostek. Tutaj siedzi skazaniec. Tutaj siedzi nasz kochany Gorn. Ze skazańcem oczywiście. Przełącznik. Siemano. Już taką mam. Czekaj, zobaczymy. Koniec. Kurde. Tylko to 500 expa. Spoczko. Zobaczymy, czy coś może jest. Ta fajnie. Czy coś może jest tutaj u tego kostka? Może coś tam jest schowane. Nic nie ma. Nie wiem, czy jest sens odwiedzać wszystkich skazańców, to jest chyba bez sensu. No ale dobra, zamykamy za sobą drzwi, oczywiście. I teraz tak. Knech, knech, knech. Ogólnie plan na dzisiejszy odcinek była podróż do Khorinis. Przejść przez przełęcz i nauczyć się trochę procenta władania bronią. A tego. No i sobie tak też zrobiłem. Najpierw pójdziemy jeszcze do Mitela. Może trochę expa dostanę dodatkowego, kto wie. Gdzie jest Milton? Ściągał gdzieś, może tam poszedł. Dobra, i co? I uwolniłem Gorna.
Ponura moc wypełnia całą dolinę. Prawdziwa katastrofa. Dobra, o. A nie... No to lipa. Ja mam przy sobie chyba tam 2,12 bryłek. Dobra, co może dalej zrobić? Spocz go. A ty, Gornie, kiedy zamierzasz? Nie, po prostu wyrąbałem się przez cały kawał orków. Dzięki za cynk, spoko. Okej. I dobra, to jest niekończący się dialog, dobra. I tutaj już wszystko, moi drodzy. Jeszcze tylko przed samym... Przed, co ja chciałem mówić? Przed pójściem do Góry Doliny, znaczy ble. Przed powrotem do Khorinis musimy jeszcze... Na początku się... O kurde. Wiedziałem, wiedziałem, kurwa, wiedziałem. Ja pierdolę, dobra. Czekajcie, ZW. No, siemano, z powrotem. Już buga nie ma. Tak, niestety, ale gdy nagrywam Gothic mi odmawia posłuszeństwa, nie wiem, czemu tak się dzieje. Tak, pokonałem tutaj wszystkich orków, było to ani proste, ani trudne, powiedzmy, było takim to średnim wyzwaniem dla mnie. Ciekaw jestem, co to tu jest, bo tu jest taka grota. A nic tu nie ma. Lipa, moi drodzy. Ale w każdym bądź razie, jeszcze zanim będziemy iść znowu do Khorinis, przejdziemy się do pewnej osoby, żeby pokazać wam, jak można zrobić pancerz z płytek pancerza pełzaczy. Tak to się nazywa.
Dobra, szybko. Aha, no i jeszcze byłem u piratów po zapas szybkiego śledzia. Naprawdę on się bardzo przydaje. A nie jest wcale taki drogi. Tutaj było masę orków, masę, masę. Jak widzicie, sobie nabiłem chyba nawet 4 levele. Mam teraz 28. Nabiłem sobie tutaj przynajmniej 4, może nawet i 5 leveli. Jest tu naprawdę dużo expa. Myślę, że tak szacując około 50 tysięcy. Albo i trochę więcej. Tak. Ja chcę dojść w takie pewne miejsce. Tylko już nie pamiętam, gdzie to się dokładnie szło, cholera. Za daleko już chyba idę. Ta, za daleko stanowczo. Gdzie to się cholera szło? Muszę sobie teraz przypomnieć. Chyba szło tam na górę. No bez jaj, no zapomniałem. A nie, już wiem, dobra. Trzeba iść. Trzeba iść, moi drodzy, w stronę. W stronę orkowej barykady. I przejść się wzdłuż niej po prostu. Tu jest ta orkowa barykada, za którą dosłownie nic nie ma. W sumie mógłbym wam to pokazać, ale żeby tam się dostać, trzeba użyć cheatu. Albo trzeba, nie wiem, jakoś się przebugować przez tą ścianę. Albo trzeba mieć naprawdę, nie wiem, skilla, żeby tam wejść. Po jakimś murku. Nie wiem, czy istnieje takie wejście. To jest też trochę orków. Oczywiście już tu ich nie ma. <laughs> Nie mam w ogóle expa do kolejnego poziomu. 10 tysięcy, trochę ponad. No, tam nic nie ma. Tam było tylko skrzyneczka i to tyle. Już mi się skończył szybki śledź. Zapiszę sobie, żeby nie było, że mi się znowu A, nie Z, bez Z tam się zapisuje, zapomniałem. No ale dobra. No i tak, tutaj się tak idzie. Tutaj są ogniste jaszczury, z którymi już mi się nie chciało bawić. Trochę poprychają i przejdzie. Aha, no i znalazłem też zwój przemiany w smoczego zębacza. Ja pierdolę, co to jest? Kurwa, co to jest?
Jaszczuroczłek. Pierwszy raz go widzę. Ale nie jest jakiś wymagający. Jak widać.
Niczego tu nie znajdę.
Ale dużo ciągnie w miarę. Widzicie, już takie miksturki mi tu dużo nie dadzą w leczeniu. Dobra, zapiszę sobie tak normalnie. Wiem, że on tu jest gdzieś taki myśliwy w tym pancerzu. Chyba nie tutaj miałem iść. Na farcie przeżyłem, spoko.
Niczego tu nie znajdę.
To na pewno nie jest tutaj. To jest tutaj, tutaj. Ta, ja przegapiłem to, tak. To jest tutaj. Gdzie tu jestem myśliwy? Najpierw się podjem. Ile mam w ogóle życia? Jaki skill, nie? Przeżyłem na 1 HP. To jest dobry moment, żeby użyć pełni życia. Jaki ma tego ten jaszczurzy miecz? To jest broń dwuręczna. Wymagana siła 100, obrażenia 80. Słaby. To jest trochę lepszy od tych orkowych. Tak, dobra. I siup. Widzicie? Tu mamy Gestacha. Gestaw. Co słychać?
Jak leci?
Przyjście tutaj jest prawdziwym aktem odwagi.
Tak, zgubiłem się. Dobra, co tu robisz?
Co tutaj?
Zarabiam.
W takim miejscu?
Jestem myśliwym. Specjalizuję się w trudnych zadaniach.
No.
Ogniste jaszczury, pełzacze, zębacze. Jednym słowem wszystko, na co nikt inny nie zechciałby zapolować.
Niezła zbroja.
Niezła.
Tak, ciężko coś takiego dostać. Jest zrobiona z pancerza pełzacza. Wtedy byłem więźniem w kolonii.
Wilk.
Dałem mu kilka łusek pełzacza, a parę dni później zbroja była już gotowa. Facet jest w porządku.
Dobra, gdzie... No, wiem gdzie on jest.
Nie...
No.
Jest.
Trochę ognistych jaszczurów, orków i cholera wie czego jeszcze. Nie byłem jeszcze... Nie radzę jednak próbować. Stworzenia, które żyją tam na górze, nie
Wróć. O.
Potrafisz oprawiać.
<laughs> Kiedyś, kiedy nabierzesz doświadczenia, może nawet naucz...
Co mnie można nauczyć?
Czemu nie?
Róg smoczego zębacza. Po co mnie to? Płyty pancerza pełzacza. I moi drodzy, tak. To wymaga trochę punktów nauki. Ale tak.
Nie jestem pewien, ale chyba pewien człowiek nas może tego nauczyć za darmo. Ale to nie jestem tego pewien całkiem. Tutaj trzeba spieprzyć przed tymi jaszczurkami. I teraz tak. Ja chciałem wam tylko pokazać, że istnieje możliwość zrobienia takiego pancerza. A sam go nie będę robił, ponieważ chyba już nie mam nawet jak. Ponieważ pełzacze są w jaskini. Nie wiem, no. W tej zawalonej kopalni, tam gdzie był Dexter na przykład. Tam były pełzacze. I są jeszcze w jednym miejscu, ale tych płytek nie wystarczy na tyle, żeby zrobić ten pancerz. Mam też w sumie jedną płytkę, nie wiem skąd, chyba była w jakiejś skrzyni gdzieś. Do przełęczy górniczej, teraz się teleportujemy. Tak. Gdzie teraz mam iść? Gdzie ja jestem w ogóle? Aha, tutaj, dobra, spoko. To się chyba tutaj szło, żeby przejść tym fajnym, ukrytym, szybkim przejściem. Dobra. Tutaj się szło? Ja tutaj, nie, nie tutaj. Pomyliłem przejścia. No. Kurwa, gdzie ja mam iść? Cyk. Tutaj chyba. No, tutaj, okej. A czy ja mówiłem? No i nie można zrobić tego pancerza, ale bym go sobie zrobił. On jest chyba w miarę fajny. Jednak już w trzecim rozdziale się go nie opłaca robić, z uwagi na to, że chyba na starcie trzeciego rozdziału możemy sobie iść niezależnie od klasy i po prostu sobie pójść po nowy pancerz i tyle. Tam są goblinki. Co oni tutaj robią? Skubańce małe. No i po sprawie. Mam coś przy sobie? Tylko lagi? A to nie jest nawet. O, mi się skończyła tego szybkość. Co to? Pogrzebacz. Jeszcze jedna miksturka. Kuferek tutaj mają. Tutaj nawet nie byłem, bo jak dobrze wiecie, wyrąbałem wszystkich orków zamiast iść bezpieczną drogą. Skórzany mieczek tutaj sobie leży ładnie. No, Bezi, Bezi. Hyc. <laughs> Dobra. Jak tu się schodzi teraz?
Nie, chyba trzeba tędy zejść. Widzę jakiś tunel. Tam jest ciemno. Mamo. Szczurki. Chodź tu. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. O! Nie. Kryt nie wszedł. Ale w sumie fajnie, bo nawet na normalnym ciosie mam już go prawie, że na hita. Fajnie. Old World, spoko. Old World, stary świat, dobra. I idziemy tym tunelem. Tutaj szczury są. Jak śmiesznie. A myśliwy, który nas może nauczyć za darmo płytek pancerza pełzacza usuwania tego jakże niezbędnego skilla. Pokażę wam, gdzie on jest na mapie. A w sumie już chyba teraz nawet mogę, bo jestem w Khorinis. Widzicie czarnego trolla? To on jest trochę niżej. To on jest tam właśnie. Dobra. Szybkiego śledzia sobie jeszcze wypiję. Gdzie on tu jest? 6, 9, hiki. I cykamy dalej. Musimy dzisiaj dojść do Korda, wyuczyć się no, posługiwania się bronią. Tutaj było masa... Tutaj byli orkowie. Pamiętacie? Czy mimo wszystko i tak musielibyśmy ich trochę chociaż wyciukać. Albo po prostu... Źle poszedłem, ale to ja jestem zajebisty, nie? Ja. Dobra, czyli jednak nie musimy ciukać tych orków, żeby się przedostać na przełęcz. Fail. No nic. Tutaj już jak wrócimy na tego, no, do Khorinis, to powinniśmy już tam zastać Gorna. Nie wiem, czy to będzie już teraz, czy to po prostu będzie od trzeciego rozdziału. Nie mam pojęcia. Mamy do kolonii, tu otwieramy drzwiczki, tutaj rycerzyki sobie stoją. Teraz tylko musimy sobie dojść do tego, no, do najemników.
Teraz gdzie to się schodziło? Tu jest ten myśliwy. Tam jest farma, to tutaj gdzieś powinno być to zejście schodkami. I jest, dobra. Są pięknie schodki. I tutaj teraz tylko tutaj sobie przejść. Będziemy praktycznie na miejscu już. Jesteśmy na polu tej farmy całej. Widzę ziele lecznicze. No mi się skończył szybki śledzik, trzeba wypić nowego. Mamy ich dużo, to na bogato. Ti. Dobra, tam są już farmy, widzę. I spoko. Myślę, że będziemy mieli tak z 75%. Skupienia się broni jednoręcznej, wtedy będzie spoko. O Jezu, ale dreszcze mi przeszły.
Mnie to cokolwiek obchodziło.
Niewłaściwych ludzi.
Było dokładnie tak. Moje
Mogę ci opowiedzieć o
Okej, już
zdanie i tak
takim zwyczaju.
wróciłem. Cały zdrowy.
Nie można na tym polegać.
Najemnik Rod.
Nie zasłużył sobie. W
Wilk, właśnie pogadam
Nikt nie chce
końcu i tak go
sobie z nim.
tego słuchać.
oczywiście dorwaliśmy.
Podobno Tak, to prawda.
Tak, powinien być mądrzejszy.
Powiedział mi o tym. Mógłbyś
Mówią to i owo.
Jasne.
W końcu i tak
Ile to będzie
Wcześniej czy później
go oczywiście
kosztować?
Nie ma o czym
musiało się to
dorwaliśmy.
mówić. Nie.
Trzymam się od tego z daleka.
Dobra.
Mam swoje zdanie. Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Sam tak mówiłem.
Cyku, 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 cyku.
Nie musisz mi tego mówić.
Bodo, farmer.
Nie może tak dalej być.
Torlof. A my chcemy pójść do Korda. Cyk, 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 zapisujemy sobie. O, jak fajnie. Siemano, Kordy. Naucz mnie walczyć.
Naucz mnie walczyć.
Mogę cię nauczyć walki każdą bronią. Od czego?
Jednoręczna. 10 punktów. Teraz mamy za 15.
Już jesteś.
Ale muszę coś ogarnąć. Mamy 70%. A broń wręcz mamy 35%.
Trzeba po prostu słuchać.
Nie wiem. <laughs> To już jest w sumie dużo. Mam teraz 17%. No nie wiem, no nie wiem. Dobra, wyuczę się jeszcze do 75 i będzie spoko.
Mogę cię nauczyć.
Dobra, i teraz mamy jeszcze 7, tak?
Już jest.
Tak, trzymać. Dziękuję, ziomuś. Mamy też 40% posługuwania się bronią dwuręczną, co też jest fajne.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nie wiem, czy tak ciągnąć do 100%, czy jak.
Kiepska sprawa. Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę
On myśli, że to takie łatwe.
W sumie na samych tabliczkach to ja już
pomagać wbrew jego woli.
Mówią to i owo.
mogę sobie wyuczyć ile?
Nie musisz mi tego mówić.
Dlaczego się do tego zabrał?
Muszę znaleźć.
Sam by na to nie wpadł.
I to jest za 2, to jest za 4, mamy 8%.
Trudno być tego pewnym. Sam tak mówiłem.
8% to nie jest jakoś dużo, ale zawsze coś.
Naprawdę nie mój problem. Myślisz,
No,
Nie
że ja mam
praktycznie 10.
musisz mi tego mówić.
Jakby gonił go sam Beliar.
I teraz tak.
To rzeczywiście prawda.
Dużo by mnie to kosztowało.
Pójdziemy do Lee. Może Gorn wrócił.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Nie wiem, zobaczymy. Jeśli tak, to fajnie.
To było oczywiste.
Jeśli nie, no to przeżyję.
Zupełnie się z tobą zgadzam. Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Mam swoje zdanie.
Trzymam się od tego z daleka.
Mamy Torlofa.
Nie może tak dalej być.
Najemnik, najemnik.
Nie, ale on oczywiście sprawa lepiej.
Przyszło mi to do głowy.
Kaladli.
Czy coś się w końcu zmieni?
Wrac.
A więc to prawda. Co się stało z pan...
Rozbici.
I bardzo dobrze. A jeśli nie,
Nie mówię ci przecież nic nowego.
I nic, czyli Gorn nie wrócił. Jaka pizda.
Przyszło mi to do głowy.
Nic nie mogę na to poradzić.
A więc, moi drodzy, to ja już się w tym momencie się
Było wiadomo od dawna. Mnie już nie dziwi.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
z wami pożegnam.
Mam swoje zdanie na
W kolejnym odcinku będę
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Mnie ode mnie nikt się niczego nie dowie.
już na miejscu, będę już tam,
Żadna wielka sprawa.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
no, w Górnej Dolinie.
Sam by na to nie wpadł.
Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i na razie.
Tego jest więcej, wiesz?
Hej, ludziska.